Dzień dobry, witam wszystkich. Takie krótkie oświadczenie w sprawie P D F-a. Tak to się mówi teraz na YouTubie, żeby, żeby no, nie było zablokowane. W sprawie P D F-a, który się tutaj pojawił. No, pojawił się u nas Polak, który, który okazał się osobą poszukiwaną za P D F, osobą wcześniej już skazaną za P D F. Został rozpoznany, zostało to przez nas wczoraj zgłoszone do kilku komisariatów tutaj. Wpierw nas niestety zawieziono na policję, tą traffic police, czyli drogówkę. Pojechaliśmy do policji turystycznej, pojechaliśmy do komendy tutaj takiej głównej. Tam nas troszeczkę, można powiedzieć, z kwitkiem odesłali, bo też nie wiedzieli, co zrobić. No ponieważ to nie jest jakaś czerwona nota Interpolu, czy jakiś nakaz aresztowania ogólnoświatowy, byśmy to nazwali, ja nie wiem, jak to się tam mówi w języku prawnym czy policyjnym. I rano, no, żeśmy starali się zapobiec jakiemuś tam wycieczce, ucieczce tego człowieka. Krzychu przypilnował bramę, jaką chciał wyjechać, powiedział mu, no niestety jedzie już policja, bo rano też kolejne zgłoszenie, przyjechała zwykła policja, kazali go przytrzymać, przytrzymaliśmy. Ja w międzyczasie zadzwoniłem do Tajlandii, do polskiej ambasady na numer emergency, tak zwany numer alarmowy w nocy. Cieszę się i pozdrawiam, bo zostałem odebrany i obsłużony. No niestety osoba, która tam obsługiwała, nie wiem, czy to już nie pamiętam, przedstawił mi się pan, ale czy to był w randze konsula, czy w randze pracownika po prostu ambasady, konsulatu, mówi, no niestety, ale procedury są takie, że nic nie wskórasz, po prostu my też, mówi, nic nie wskóramy, musisz powiadomić wydawcę listu, że wiesz, gdzie on przebywa. Oczywiście wró-, powróciwszy do domu, natychmiast napisałem do prokuratury w Ostrołęce maila. Z tego co wiem, bo mój widz dzisiaj do mnie dzwonił, który rozmawiał z panią prokurator, pani prokurator potwierdza, że tego maila ode mnie otrzymała, prosiła jeszcze o linki do filmów, w których on występował, otrzymała. No pytała się, czy mojego widza, tak, ja mam relację od widza, czy ja jestem w stanie tego człowieka zatrzymać. No powiem wam, że niestety dzisiaj rano przyjechała policja do Krzycha, zatrzymali go na moment, nieformalnie, przyjechali jacyś tacy, że tak powiem, w cywilu, czyli wyższa ranga jakaś. Przepytki, sprawdzenie telefonu, sprawdzenie wszystkiego. Niestety powiedzieli, że muszą go wypuścić, ponieważ on tu jakby na terenie Kambodży ten list, który za nim jest, nie obowiązuje, a on tutaj ma wszystkie papiery ok. No i po prostu przy dosłownie po kontroli policji, która trwała, no, Krzychu mówi parę godzin, bo już mnie wtedy tam przy tym nie było, wyjechał. Po prostu wyjechał, opuścił miejsce Krzycha. On tam wczoraj się rano zabukował, ponieważ chciał u Krzycha pomieszkać trochę.
No i to była już pierwsza noc, już, już żeśmy go, że tak powiem, namierzali i, i znaczy my go zgłaszaliśmy, tak? Został namierzony wcześniej, po, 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 pokasował wszystkie, wszystkie sociale, tak? Jakieś vlogi. Marcin jest tu teraz u mnie z kanału Popas Pieprz, też rozmawiamy, jak możemy takim sytuacjom zapobiec, ale jest ciężko, no z tego względu, że my nie mamy możliwości, po pierwsze, jakichś inwigilacyjno-wywiadowczych, a po drugie, nawet jakbyśmy wiedzieli, to tak jak teraz widzicie, ambasada jest bezradna. Generalnie prokuratura tutaj też będzie bezradna, jeżeli to nie będzie jakiś tam list międzynarodowy, nie wiem, czerwona nota Interpolu i tak dalej. Ponieważ my zrobiliśmy, co mogliśmy, zgłoszone zostało do policji turystycznej, zgłoszone do komendy głównej i zgłoszone do komendy tam, gdzie u Krzycha lokalnej, tak? Rano dopiero zainterweniowali. I teraz, no taka kwestia, że ja mówię, no kurde, nawet człowiek, który się nagrywa, który nie zarabia z YouTube'a, a prowadzi sobie kanał, zawsze wzbudza większe zaufanie, ponieważ on się pokazuje publicznie. A naprawdę byli tutaj ludzie, którzy za przysłowiowe, w cudzysłowiu, nieoddanie książek do biblioteki prosili, żeby ich nie nagrywać, bo, bo coś tam wisi, jakieś mandaty niezapłacone i tak dalej. I, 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 i osoba, która się nagrywa, no wzbudza zaufanie, no bo publicznie się pokazuje. No i tu wyszło, tak? No bo jeżeli będzie kolejna taka osoba i się będzie publicznie pokazywać, to znowu wyjdzie kwiatek, tak? Trzeba uważać na osoby, które się nie chcą pokazywać, no ale to nie można od razu wszystkich stygmatyzować, bo się nie chcą pokazywać z różnych przyczyn. Ja też apeluję do wszystkich hejterów, nie wykorzystujcie tej sytuacji do jakiejś tam, nie wiem, walki czy jakiegoś hejtu, bo to jest najgorsze, co można zrobić, wykorzystać sytuację P D F a, żeby sobie prywatne rzeczy załatwiać. Jak już gdzieś tam przeczytałem na pewnych portalach, to ktoś nawet napisał, czekałem na to. Czekałem, on się cieszy, że, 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 że czekał, że się doczekał, on się cieszy, że, że taka sytuacja się stała, bo on będzie mógł na tym sobie pojechać. No, nie wolno takich rzeczy robić, ja już tu naprawdę nie będę nikogo tego... Są pewne granice, że czegoś nie wykorzystujemy albo coś wykorzystujemy i, i tyle, tak? Jeżeli jakiekolwiek media będą chciały lub jakieś komentaria ze mną rozmawiać w tej sprawie, to zapraszam na e-mail biznesowy i proszę pisać z e-maili redakcyjnych, bo ja nie będę rozmawiał z no-name'ami, z jakimiś tam e, innymi e, hejterami i tak dalej, którzy szukają jakiejś taniej sensacji. Jeżeli jakaś redakcja napisze na maila z maila redakcyjnego, to oczywiście się odezwę i podam kontakt. Pani prokurator ma do mnie kontakt e, i, i na WhatsApp, i, i numer telefonu. Powiadomiliśmy, tak jak mówię, w nocy ambasadę, pod którą podlegamy, to jest ambasada R P, ale mieszcząca się w Bangkoku. Powiadomiliśmy trzy komisariaty policji tutaj od razu, natychmiast. No i doprowadziliśmy do jakiegoś tam nieformalnego zatrzymania, bo nie mogli go fizycznie zatrzymać. I coś jeszcze chciałem tutaj do tego wszystkiego dopowiedzieć.
Coś chciałem, ale zapomniałem. Słuchajcie, chcę to nagrać jednym, jednym, jednym plikiem, tak jak mówię. Jeżeli będzie ktoś się chciał coś dowiedzieć, to oczywiście, oczywiście w ten sposób, jak mówiłem, na maila. No i tutaj my nie jesteśmy, tak jak mówię, w stanie zweryfikować wszystkich. To tak samo jak wiecie, ktoś by podłączał, nie wiem, afera z Popkiem ostatnia, tak? Ćwiczył u Różalskiego. No i teraz Różalskiego wrzucić do jednego worka. No nie róbcie takich rzeczy, żeby tu kogokolwiek wrzucać do worka z tym, z tym człowiekiem i a szczególnie z jego podłymi, podłymi zarzutami i, i czynami, które już zrobił, bo on był dwa razy już za to w Polsce karany. No cieszmy się, że to wyszło. Nie cieszmy się, że no niestety, ale tutaj my, państwo polskie jest bezradne, ponieważ są jakieś umowy międzynarodowe, które pewnych spraw dotyczą, a pewnych spraw po prostu nie dotyczą, niestety. No co więcej mogę powiedzieć jeszcze, że no niestety i Pandora Gate, można powiedzieć, dotknęła naszą ekipę. Ja mam bardzo odcinki nie, przez to nie, nie synchronizowane, niechronologiczne i nie wiem, czy dzisiaj jeszcze coś wrzucę, może wrzucę. Jutro nie wiem, czy wrzucę, dajmy sobie może dwa dni przerwy albo coś wrzucę, ale to będzie znowu jakieś tam poprzednie sprawy. Sprawa jest też, można powiedzieć, cały czas dynamiczna, chociaż się zakończyła tym jego jakby puszczeniem i, i niemocą z organów tutaj obecnych, tutejszych ścigania. No do tego tutaj z Marcinem właśnie rozmawiamy, jakby się ustrzec przed tym wszystkim, jak możemy, no ale nie mamy zbyt dużo możliwości. Cieszymy się, że ta sprawa wyszła. Marcin jest tutaj, też możesz parę słów powiedzieć. My się nieczęsto spotykamy, ale w takiej sytuacji natychmiastowo. Nie wiem, Marcin, co się wypowiesz jeszcze jako ojciec?
No to jest właśnie sytuacja, która ci z widzów, którzy mają dzieci, małe dzieci, taki, tak, tak, starasz się nie dopuścić swojej wyobraźni do, do tego, co taki człowiek mógłby zrobić twojemu dziecku, ale <clears throat> w sytuacji, w której ja później rozmawiam z kimś, ktoś mówi, ale to są ludzie chorzy, ich należy leczyć, ich należy po prostu odizolować od społeczeństwa i leczyć, i to się da wyleczyć. Nie, moi drodzy, takich ludzi nie powinno się izolować od społeczeństwa, ale już nie chcę iść dalej, brnąć dalej.
Nie, to do tego wiesz, tam ja, ja, ja wiem, ale tu też nie chodzi o to, żeby jakieś tam samosądy robić i tak dalej, bo yy, nie, nie, bo to by nie rozwiązało sprawy.
To, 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 to się nie leczy, ale no nie zrobiliśmy przecież, postąpiliśmy chyba tak, jak się tylko dało najlepiej.
No co z tego, że, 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 że dostanie, jakbyś zrobił samosąd, to jeszcze sam byś poszedł za niego e, e, siedzieć i twoja rodzina by ucierpiała i reszta.
Oczywiście, że tak, to byłby problem. Oczywiście, że tak.
Ta...
Ale co możemy zrobić? No mamy tutaj wpływ na spore, na media społecznościowe tutaj wśród Polonii w Kambodży i możemy tam na przykład przestrzec przed nim, no bo on stąd wyjechał, nie wiadomo dokąd, prawda?
No, ale, ale wiesz, służby, jeżeli będą e, sprawnie zadziałają, no to on jest do namierzenia, bo musi gdzieś przekroczyć granicę, musi gdzieś się zeskanować paszportem.
Może jest w Kambodży, może wyjedzie z Kambodży.
Nie da się za długo też siedzieć w kraju bez e, wizy, bez jakichś tam, że tak powiem, zeskanowania się bankowo, czy mailowo, no cokolwiek, nie zostawienia śladu elektronicznego po sobie, no w dzisiejszych czasach. Tak więc dokąd by nie wyjechał, to, to może być schwytany. No tylko oczywiście, no są umowy międzynarodowe, to są koszta. Ja słyszałem, że w ogóle jakaś taka ekstradycja, która niekoniecznie musi być związana z umową ekstradycyjną. Ja nawet nie wiem, czy jest pomiędzy Kambodżą a Polską. Słyszałem, że jest, ktoś mówił, że nie ma. Nieważne to jest, bo to możesz odesłać osobę, nawet nie musisz wtedy przechodzić procesu ekstradycyjnego.
Mhm. Tak, wbrew pozorom może być łatwiej.
Może być łatwiej wbrew pozorom.
Mhm.
Tylko są koszta, bo te policje wymagają jakichś tam dokumentów i chyba kasy wymagają też za to. Nie wiem do końca, jak to jest, ale słyszałem, że przy ekstradycji to jest też kasa, wiąże się z kasą.
Nawet za wystawienie listu gończego międzynarodowego, czyli na przykład noty Interpolu czerwonej, to dany kraj, tak, jest duża wpłata z danego kraju, w który chce wysłać.
Jest do Interpolu jakaś płata duża, nie? Tak, także, także, no ale przy takich przestępstwach moim zdaniem, ja wiem, że, że dla rządów pewnie lepiej ścigać tych za podatki albo tych, co książek do biblioteki nie oddali. My akurat myślimy, pewnie społeczeństwo inaczej, no ale, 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 że tak powiem, niestety hajs musi się zgadzać i za podatki ścigną. Nieważne, dobra, już tu nie będziemy roztrząsać. Słuchajcie, zrobiliśmy co mogliśmy. E, bardzo prosimy nie łączyć tu Polonii. My nikogo nie ostrzegamy czasem, że mówimy, nie będziemy tolerować. To teraz nikt, wiesz, ludzi, będziemy bardziej pod lupę brali ludzi, którzy się nie nagrywają, Marcin, bo, bo osoby, które się nagrywają, to i tak prędzej później to wypłynie. Tak jak to wypłynęło.
To widzisz, tu wypłynęło.
Gdyby on się nie nagrywał, to by nie wypłynęło.
On się nagrywał, dlatego, że jeszcze nie było za nim, nie, nie było chyba ze zgody na pokazanie jego wizerunku, tak?
No tak, ale wie, jaki czyn popełnił, to nawet jakiś znajomy znajomego zobaczy.
Dopiero się pokazał.
To o, to on. I napisze, no, no wiesz, to...
No ale to okazał, okazał się po prostu, albo był tak bezczelny, przekonany o tym, o swojej niebe, bez, bezkarności, albo głupi.
Albo głupi.
No nie widzę inaczej.
Bo on nawet nie miał monetyzacji jeszcze, żeby zarabiał na tym kanale.
Nie, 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 nie widzę inaczej, no.
<laughs> Nie? Nie widzę inaczej. Dobrze, słuchajcie, bardzo no, tragiczna wiadomość, można powiedzieć, i, i, i niemiła. Także jeszcze raz mówię, że no my robimy wszystko, zrobiliśmy natychmiast, co mogliśmy i tyle. Nie jesteśmy w stanie weryfikować osób, które tu przyjeżdżają. To tak samo jak gdzieś jest jakaś Polonia, są jakieś środowiska. Zresztą ja, jak mówię, ja siedziałem w ławce w szkole z osobą, która później dostała dożywocie, później zmienili na dwadzieścia pięć, to nieważne, grube przestępstwo. No nie jestem w stanie też przecież odpowiadać, wy też nie odpowiadacie za swoich jakichś tam znajomych, sąsiadów i że z kimś ktoś przy stole siedział. Tym bardziej, że tutaj te znajomości szybciej się zawiera, no bo ktoś przyjeżdża, tak jak mówię. Tak ja się śmiałem z tego intruza, my cię sprawdzimy, my cię sprawdzimy. No i sprawdziliśmy, no nagrywa się, tak? No i to wyszło, no to dobrze, że się nagrywał. Słuchajcie, już więcej nic nie powiem, nie chcę tego przeciągać. Sprawa jest jaka, jaka jest. Zrobiliśmy, co mogliśmy. Wiem, że pani prokurator wie o, o, o wszystkim. Dostała mojego maila, bo mój jeden z widzów z nią rozmawiał. Ja jeszcze żadnej zwrotki nie dostałem, czy to na maila, czy na telefon, ale kontakty przekazałem.
Dzwoniłem natychmiast i do ambasady w Bangkoku, co powinienem zrobić. No mówię, no oni też to nie, nie można ich winić, bo procedury są jakieś i powiedzieli, że no tak w cudzysłowie to nic nie możesz zrobić, możesz tylko zgłosić to do wystawcy listu, więc to zrobiłem. I tutaj trzy, trzy komisariaty policji zostały powiadomione. To, to na tyle. I nie wiem, jak teraz będzie z filmami, bo chronologia jest rozwalona całkowicie. Przez to Streja nie poszła pierwszy raz do szkoły na test taki, który miał ją wprowadzić do szkoły. Mi się udało skoczyć na lekcję moją khmerskiego, ale to już nie na ten temat. Pozdrawiam, cześć.